Moja pierwsza w tym roku piestrzenica olbrzymia, Słowacja. Pierwsza e, smardzówka czeska. Tak wygląda sam kapelusik. Tu jest jedna smardzóweczka. Tu jest druga. Trzecia i gdzie na górce? Czwarta, piąta. O, ta jest najpiękniejsza. Proszę bardzo.
A tu jeszcze pod nogą jedna.
Piestrzenica olbrzymia. No faktycznie jest duża. Dla porównania pokażę mój nożyk. O! Smarzowanie na grzyby. No taka jest duża. Jak na tą porę to jest bardzo duża. Dziękuję za uwagę.
Tam fajnie kurwa, kurwa, prawdziwe.
Mhm.